Siemanczko mordeczki, jestem Milix i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku omówimy sobie update, który e, wszedł dzisiaj albo wczoraj, nie wiem, no nie pytam. E, wczoraj, wczoraj wszedł właśnie update do Bubbleguma, który dodał nam bardzo w sumie fajne rzeczy. Jeżeli po tym odcinku będzie piętnaście łapek w górę, no to będzie mi naprawdę bardzo miło. Jeżeli przed, je, je, jeszcze przed startem tego odcinka robimy sobie konkurs na... Mm, na co zrobić, to mam konkurs. O, nie wiem w sumie. A i ogólnie mam Galactic Paladin. Wczoraj w sumie fajny trade był. Yy, czy ja mam... Nie, mam jedno tylko. Yy, Sakura. O, możemy sobie na taką Sakurę sobie zrobimy giveawaya. Jeden co musicie zrobić, no to yy, sub i like pod tym filmem. Yy, drugie, no to yy, kom hashtag powiedzmy Sakura L L. Yy, no wiecie, żebyście lepiej widzieli, to piszę. Yy, trzy, no to wbić na dis oraz Insta. No, na dis oraz Insta, no to będziecie wiedzieć. I czwarta kropka, nick z R, Rbelix, czyli nick z Robloxa. No i może przejdźmy sobie do omówienia update'u. Więc chyba najważniejszą rzeczą, którą dodano, jest nowe jajko, yy, wakacyjne jajko, Vacation Egg. I tutaj są naprawdę bardzo trudne do trafienia legendy. Ja robiłem awka cztery godziny i tylko trafiłem tą pierwszą legendę. Więc naprawdę te legendy to są serio naprawdę trudne do trafienia, ale za to sekrety są bardzo łatwe do trafienia. Więc nie ma takiej, takiego, takiego, jak się nazywa, takiej porażki. I to jest właśnie Sand Castle Dragon. Jeszcze tutaj shiny robiłem w ogóle. Yy, no, bardzo śmiesznie. Yy, kurde, nie mam max potki, ja bym sobie zobaczył jego staty. Yy, o, jest tu. Stać mnie? Tak, stać mnie. Dobra, jolo. Yy, no i sobie zobaczymy jego ma, yy, właśnie statystyki na max levelu. I zaraz sobie omówimy dalszą część update'u, żeby nie było. Yy, dobra, mamy stąd Castle Dragon i dawaj jeszcze Max Enchant. Nie wiem, ale zawsze jak używam potek, to mi tak mm, laguje jakoś śmiesznie. Dobra. trzydzieści tysięcy. Wow. No bańki to ma dobre, nie powiem. Yy, No, dobry jest, ty, no dobry, nie powiem, że zły, fajny, fajny. No i y, właśnie to jest tak, że tu jest Castle Dragon, to jest Lemonade Master, to jest B G C Bucket. Mythic wersje to są fajne. I tutaj mamy Bubble Pass sezon dwunasty. No i tutaj mamy, wiecie, jakieś tam boosty, jakieś tam potki. Tu, a tutaj spotka. No i tutaj mamy boosty i tutaj na kon-, tu jest Crimson Demon, a tu jest Crimson Bell. No więc fajne, bo ogólnie ten Crimson Bell to mi się bardzo podoba, ponieważ teraz Holy Bell to jest y, O G petem. No i tutaj mamy y, no zadania, to chyba każdy wie. A właśnie, ile premka kosztuje? Bo tego w sumie nie sprawdzałem. dwieście dwadzieścia dziewięć. U, dużo. Nie wiem, czy kupię. Yy, no i tutaj mamy jeszcze... A, dobra. Może inną kolejnością. Yy, tutaj yy, wróciła ta competitive... Yy, kom, no wiecie, ta, ta tablica, że yy, jak się skończy sezon, to się dostaje nagrody. I to jest tak. Na czterdzieści godzin, jeżeli będzie w tej topce, otrzymacie czterdzieści godzin na trzy razy większą szansę na Mythica. Na czterdzieści godzin dostaniecie dwa razy Shiny, że będziecie mieli podwójną szansę na Shiny. Na trzydzieści pięć godzin szybsze otwieranie jajek, trzydzieści pięć godzin dwa razy luck i tu, nie wiem czy wiecie, ale to jest Elite Fallen Angel, więc no. Tutaj yy, raczej wątpię, że ja tu jestem. Ale może. Ej, to w ogóle nie chce się zniżyć. Lol. Aha, dobra, nieważne. Yy, I jeszcze tutaj mamy mm, titlesy nowe. Yy, mamy tutaj titles. Yy, yy, musimy sobie wejść w special titles i tutaj mamy yy, top sto dwanaście, czyli no wiecie, jak skończy się, to dostaniecie yy, no właśnie tego titlesa i peta. Yy, Sezon dwunasty Elite, no to za ukończenie bezpłatnego, a to za ukończenie płatnego. No i w sumie to już by było na tyle w tym odcinku, bo nie ma chyba um, nic innego do pokazania, tak mi się wydaje przynajmniej. No więc co, ja wam dziękuję za oglądanie, zostawcie sobie oraz łapeczkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!